Halo, halo, dzień dobry wszystkim. E, Dzisiaj filmik spokojniejszy, ale i wesoły, ponieważ mamy koniec roku, mamy święta Bożego Narodzenia, mamy nowy rok, więc wypadałoby troszeczkę e, szczerych życzeń od siebie dla Was przekazać. Także słuchajcie, moi drodzy, dziękuję, że ze mną tyle jesteście. To już trzeci raz, kiedy robię ten filmik, muszę wam powiedzieć. Trzeci raz mam okazję Wam życzyć wszystkiego najlepszego, zdrowia, szczęścia, radości i żeby Wam się wszystko po prostu układało tak, jak chcecie. No i żeby przyszły rok był jeszcze lepszy od tego, który teraz mija. Jak wspomniałem, trzeci raz nagrywam ten filmik, trzeci rok z rzędu już leci, lecą życzenia od MiqTa i mam nadzieję, że to nie będzie ostatni raz, że za rok również spotkamy się w tym samym miejscu, ale w jeszcze większym gronie. Także niewiele czekając, wyłączajcie komputery, lećcie do rodzin, siadajcie do przepysznych potraw, które czekają już pewnie na Was na Waszym wigilijnym stole. I widzimy się po świętach. E, oczywiście mały prezent z mojej strony też się pojawi. Oczekujcie w tygodniu między Bożym Narodzeniem a Sylwestrem. Na pewno coś ciekawego na kanale się pojawi, ale to już oczywiście są szczegóły ważne, żeby nam się wszystko układało i życie nam się jak najlepiej toczyło. Także słuchajcie jeszcze raz, wszystkiego najlepszego, bawcie się dobrze, wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku życzę ja, Łukasz. Trzymajcie się ciepło. Cześć.